Nadzieja zawiera w sobie światło mocniejsze od ciemności, od ciemności, jakie panuje w naszych sercach. Nadzieja to promyk słońca, nadzieja to postawa duchowa człowieka, która uzdalnia go do działania, do podejmowania rzeczy wielkich wbrew przeciwnościom losu. Nadzieja podnosi człowieka, uskrzydla jego działania. Poeci czują nadzieję całą duszą. Posłuchajmy, jak mówią o nadziei w wierszach wybranych przez młodzież. Mam wielką nadzieję, że to wydarzenie artystyczne wywrze na Was ogromne wrażenie i zapewni miłe wspomnienia. Łucja Miller, która zaprezentuje twórczość współczesnego zespołu Jafia Noumel.
Nie mów, że nikt cię nie kocha. Nie mów, że nikt cię nie potrzebuje. Nie mów, że nikt o tobie nie myśli i nie mów, że nikt nie chce cię znać. Wystarczy odrobina nadziei. Pozytywne myślenie wszystko odmieni. Nie myśl, że nikt o ciebie nie dba. Nie myśl, że nikt o ciebie się nie troszczy. I nie myśl, że nie ma nic dla ciebie. Nie myśl, że ty jesteś najgorszy. Wystarczy odrobina nadziei. Pozytywne myślenie wszystko odmieni. Prawda, czasami jest źle, lecz nie pozwól, by problemy mogły zniszczyć cię. Nie pozwól, by dręczył cię strach. Wysłuchaj tego, o czym mówię ja. My nie chcemy więcej problemów. Wystarczy odrobina nadziei. Pozytywne myślenie wszystko odmieni.
Dziękujemy Łucji. A teraz emocje zapewni nam Ada Pastuszak. Ada będzie recytowała wiersz Juliana Tuwima pod tytułem Czereśnie, który przyniesie nas do sadu.
Czereśnie. Rwałam dziś rano czereśnie, ciemnoczerwone czereśnie. W ogródku było ćwierkliwie, słonecznie, rośnie i wcześnie. Gałęzie jak opryskane, dojrzałą wiśnie jagodą, zwieszały się omdlewając nad stawu niemną wodą. Zwieszały się omdlewając i myślą tonęły w stawie, a plamki słońca migały na lśniącej soczystej trawie.
Teraz Zuzanna Haroszkiewicz z pięknym wierszem nawiązującym do tematyki naszego spotkania.
Ta nadzieja, co jesienią suche liście w bukiet wplata, jakby mogły znów zielenią szumieć wiatrem w środku lata. Ta nadzieja, co o świcie dzień prowadzi wprost ku słońcu, jakby można było życie wciąż zaczynać od początku. Ta nadzieja, co w noc ciemną lampę snów zapala jasną, by ukoić w nas niepewność i otuchy wlewać światło. Ta nadzieja, co w rozpaczy ślady łez ociera wiarą, by z ufnością cel zobaczyć, ból pokonać oraz szarość. Ta nadzieja, co kotwicą w porcie życia lęk cumuje, jak latarnia wiedzie w przyszłość, nowe mapy wciąż szkicuje. Ta nadzieja, co w ukryciu jak forteca przy nas stoi, ciągły sens nadając życiu, na zwątpienie nie pozwoli.
Patrycję Pusowską z utworem Wisławy Szymborskiej pod tytułem Nic dwa razy.
Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez chwały i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami, uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża? Jak wygląda róża? Czy to kwiat, a może kamień? Czemuś ty zła godziną z niepotrzebnym mieszasz się lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz, a więc to jest piękne. Uśmiechnięci, współobjęci, próbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody.
Róża Miller zaprezentuje tekst piosenki zatytułowanej Moja i Twoja nadzieja zespołu Hej.
Spróbuj powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham. Spróbuj uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić. Nic, naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Musisz odnaleźć nadzieję i nieważne, że nazwą ciebie głupcem, musisz pozwolić, by sny sprawiły, byś pamiętał, że nic, naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Moja i twoja nadzieja uczyni realnym krok w chmurach. Moja i twoja nadzieja uczyni dziś cuda. Nic, naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Wzruszyłam się, a tu przed nami Wiktor Haraszkiewicz z twórczością Jana Pawła drugiego.
Jan Paweł drugi. Miłość mi wszystko wyjaśniła, miłość mi wszystko rozwiązała, dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała, a że się stałem równiną dla cichego otwartą przypływu, w której nie ma nic z fali huczącej, nie oparte o tęczowe pnie, ale wiele z fali kojącej, która światłość po głębinach odkrywa. Idąc światłość po liściach pnie osrebrzonych tchnie, więc w tej ciszy ukryty ja, liść oswobodzony od wiatru. Już się nie troskam o żaden z upadających dni, gdy wiem, że wszystkie upadną.
A teraz przed nami Antonina Rytlewska i dzieło Adama Asynka pod tytułem Miejcie nadzieję.
Miejcie nadzieję, nie tę lichą, marną, co jak rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć ze swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tą tchnącą szałem, która leci na oślep bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystało w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestajmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość, bo do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość.
To nie koniec emocji, bo już za chwilę będziecie mieli możliwość wysłuchania kolejnej uczestniczki.
Wisława Szymborska. Oda do starości. Co to za życie bywa w młodości? Nie czujesz serca, wątroby, kości. Śpisz jak zabity. Popijasz gładko i nawet głowa boli cię rzadko. Dopiero człeku twój wiek dojrzały odsłania życia urok wspaniały. Gdy łyk powietrza z wysiłkiem łapiesz, rwie cię w kolanach, na schodach sapiesz. Serce jak głupie szybko ci bije, lecz w każdej chwili czujesz, że żyjesz. Więc nie narzekaj z byle powodu. Masz teraz wszystko, czego za młodu nie doświadczyłeś, ale dożyłeś.
Dziękujemy uczestnikom spotkania poetyckiego za piękne, wzruszające występy i organizatorom.